Bobru! <laughs> Lol. O czym jest ta gra? Nie mam pojęcia. Coś o Japończykach. Kurwa! <laughs>
Też tak myślałem na początku.
Skąd wiesz?
<laughs> Po prostu myślałem.
<laughs>
Argumentacja na wysokim poziomie.
Ale ja skądś znam ten dźwięk, który mam teraz w uszach.
To dźwięk mojego głosu.
Pamiętam, że kiedy pierwszy raz I came to this school, spuściłem się w tej szkole,
Każdy miał taki epizod.
<laughs>
<laughs>
Siedziałem, robiąc kupę w szkole i nagle stwierdziłem, że byłoby w sumie miło. O, coś spadło, dziecko spadło, rozprysło się. O nie, idzie jakiś ten blondan, blondys, blonda, blondyn.
Klątwa na pleta.
Klątwa napleta. Klątwa ściaśniałego napleta zwana stulej klątwą. Studenci zostali przetransferowani w sierpniu. Mnóstwo studentów zaczęło uciekać z tego szkoły, a być raczej transferowanymi.
<laughs> Co?
Byli raczej transferowani. Być raczej transferowanymi. Co?
Dużo uczniów z tej szkoły być <laughs> raczej transferowany. Co ty powiedziałeś w ogóle?
No nie wiem, to nie było gramatycznie poprawne. <laughs> Na chuj drążyć temat. Rzucił łokciem.
<laughs>
Ochyda. Łociek. <laughs> Łociek. O Boże, to byłoby najgorsze, żeby to się po polsku nazywało łoćki.
Łocie i Konalo.
Konalo. Konalot. Konalot. Łociek. Na typowego, szybko, zanim zapomną.
Jest.
<laughs> Mleczko Wiki. Dostałem mleko prosto z cyca, czyli z cyklopa.
Ja pierdolę.
Wydojone Smith.
Sypie.
Znównijmy razem, znównijmy. Znównijmy tabaczkę. Zdrówko! Prawdopodobnie ty nie wiesz, ale ten dziwny jak to się po polsku nazywa? Fenomena?
Fenomen chyba po prostu.
Fenomen. Papa i cześć.